Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, a na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat nawozów rolniczych, który powraca niczym bumerang. Jak wiemy, import podobnych towarów prowadzony z Federacji Rosyjskiej do Polski wzrósł w ostatnim roku o bagatela 52%. Mówiłem o tym wielokrotnie. Teoretycznie to dobrze, bo krajowi rolnicy mają tańsze nawozy, a jak warto podkreślić, ich ceny obecnie i tak są dosyć wygórowane. Problem jednak w tym, że konglomeraty takie jak Grupa Azoty i jej podobne właśnie bankrutują. Dlatego też złożono oficjalny wniosek do Komisji Europejskiej o objęcie sankcjami gospodarczymi pozostałych 15% produktów rolnych importowanych ze wschodu. Podobne sankcje zgodnie z planami miałyby zaowocować nałożeniem dodatkowych ceł granicznych dla państw spoza zrzeszenia, co wywindowałoby rynkowe ceny nawozów powyżej kosztów produkcji. Jak podkreślił komisarz do spraw handlu Unii Europejskiej Maroš Šefčovič, powyższe ma na celu zachowanie globalnego bezpieczeństwa żywnościowego. Obecnie wniosek jest rozpatrywany przez członków komisji, a aby został przeforsowany, musi go poprzeć 15 z 27 państw członkowskich. Nie zmienia to faktu, że jest to prawdopodobnie ostatni moment dla krajowych rolników, aby ci zakupili nawozy na zapas zawczasu. A skoro mowa o cłach, warto nadmienić o polityce Donalda Trumpa. Nie będę się nadmiernie rozwodził o tym, co ów mężczyzna robi w USA i jaki przybiera to wpływ na resztę świata, bowiem i tak nagrałem na ów temat odrębny film. To, co jednak powinno nas szczególnie interesować, to fakt zapowiedzenia podwyższonych ceł handlowych na kraje Unii Europejskiej, przy czym słowa należy potraktować jak najbardziej poważnie, gdyż republikanin już nałożył 10% cła handlowe na Chińską Republikę Ludową, przy czym miało to miejsce dzisiaj o godzinie 6 rano. I jak sami zrozumiecie, warto się w tą sprawę zagłębić na dłużej. Początkowo prezydent zapowiedział cła na CHRL, Kanadę i Meksyk i właśnie taką informację przekazałem w materiale filmowym opublikowanym dzisiaj rano. Problem w tym, że ja go nagrywałem w dniu wczorajszym, a dziś się on już zdewaluował, dlatego że geopolityka pod lejcami Donalda Trumpa pędzi na łeb na szyję do przodu. Informacje się bardzo szybko przedawniają, bowiem te dwa ostatnie kraje już nie zostały objęte sankcjami, w każdym razie póki co, bowiem pretekstem do wprowadzenia ceł były nieszczelne granice z przedmiotowymi państwami.
Co za tym idzie, niekontrolowany przepływ ludzi oraz narkotyków w postaci fentanylu. Jednakże tak szybko jak Ameryka zagroziła wojną handlową, tak szybko jej sąsiedzi zobowiązali się natychmiastowo uszczelnić swoje linie graniczne, co wstrzymało działania prezydenta na razie na najbliższe 30 dni. Co będzie po nich, nie wiadomo, jednakże Justin Trudeau zapowiedział, że zrobi wszystko, aby wojny handlowej uniknąć. Jak dotąd określił, że przeznaczy 1 miliard 300 milionów dolarów i wyśle 10 tysięcy dodatkowych strażników celem uszczelnienia granic. Mimo to zagroził on także, że jeśli USA zdecydują się na 25% cła, to Kanada odpowie dokładnie tym samym, podnosząc o również 25% swoje cła handlowe na towary z południa. Towary o łącznej wartości 155 miliardów dolarów. Podobne kroki zapowiedziały władze Meksyku, które także przeznaczyły dodatkowe środki na uszczelnienie linii granicznej po swojej stronie. A mowa o wysłaniu 10 tysięcy członków Gwardii Narodowej w te rejony kraju. Swoją odpowiedź na bezwzględną politykę Białego Domu miała także sama Chińska Republika Ludowa, gdzie Ministerstwo Finansów poinformowało w dniu dzisiejszym, że jeszcze dzisiaj partia podpisze ustawodawstwo wprowadzające 15% cła graniczne na węgiel i gaz ziemny, zaś 10% cła na ropę naftową, maszyny rolnicze i pojazdy o dużej pojemności silnika sprowadzane z Ameryki. Jeśli się tak stanie, to środki odwetowe wejdą w życie z dniem 10 lutego. Przedstawiciel chińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych stwierdził tym samym, że wojny handlowe i celne nie mają zwycięzców, zaś CHRL zaskarży USA do Światowej Organizacji Handlu. Notabene Trump również miał natychmiastową ripostę na tym podobne słowa, iż cytuję, to była tylko pierwsza salwa. Jeśli nie uda nam się dojść do porozumienia z Chinami, cła będą bardzo, bardzo wysokie. Koniec cytatu. Ale nas jako Europejczyków najbardziej interesują cła, które zostały zapowiedziane w stosunku do naszego kontynentu. Komisja Europejska już oznajmiła, że jeśli podobne restrykcje wejdą w życie, to i Europa odpowie tym samym, zaś jak przedłożył rzecznik Komisji Olof Gill, cytuję, handel między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi jest jednym z filarów światowej gospodarki, a podjęte przez Trumpa środki zaszkodzą obu stronom. W Brukseli od dłuższego czasu przygotowywano listy amerykańskich produktów, które mogą zostać objęte odwetowymi cłami. W 2023 roku wartość europejskiego eksportu do USA przekroczyła 500 miliardów dolarów, co czyni tę relację jednymi z najważniejszych na świecie. Koniec cytatu. Słowem, aż chciałoby się przytoczyć słynne powiedzenie: każdy kij ma dwa końce.
Podobnie w przypadku nielegalnej migracji, która jest tak zapalczywie zwalczana przez nową administrację USA. Tak się składa, że jak dotąd przez ostatnie 9 dni Urząd Migracyjny w tym kraju deportował już 7 tysięcy osób, a to dopiero początek. Protesty w tej sprawie przelały się przez większość kraju, zaś największe odbyły się w San Diego w Kalifornii i Dallas w Teksasie. Ogółem migranci podkreślają, że gdyby nie ta właśnie fala migracji, to USA by takie wielkie nie było. Od siebie dodam, że zależy, kto migruje i w jakim celu, bo jeśli ktoś jest w 100% nielegalnym migrantem, nie ma dowodu osobistego, nie może podjąć legalnej pracy albo pracuje na czarno, czyli system nie ma z takiego człowieka pożytku albo para się działalnością przestępczą, gdzie system ma wręcz szkodę. Wracając jednak do bliższych nam tematów, omawiałem kwestię Unii. Po nieformalnym szczycie, jaki odbył się parę dni temu, Ursula von der Leyen zapowiedziała, cytuję, większą elastyczność przy szacowaniu deficytu, by państwa zyskały możliwość finansowania obronności z własnych budżetów, czyli prawdopodobnie sojusz jeszcze mocniej się zadłuży. A co warto nadmienić, już teraz leci on na gigantycznych kredytach. Na posiedzeniu omawiano także kwestię wspólnego finansowania europejskiego przemysłu zbrojeniowego i finansowania obrony powietrznej, tzw. Tarczy Wschód. Szczegółów jednak nie znamy. To, co zaś znamy, to raporty Financial Times na temat handlu kopalinami z Federacją Rosyjską. Jak przedkłada Financial Times, Niemcy i Węgry starają się forsować koncepcję powrotu do handlu gazem wysyłanym rurociągami osi północ-południe, wschód-zachód. Rząd ma rzekomo usprawiedliwiać podobne podejście trzema czynnikami. Po pierwsze, zwiększeniem bezpieczeństwa energetycznego. Po drugie, obniżeniem cen gazu na rynku wewnętrznym. Po trzecie, nakłonieniem w ten sposób Rosji do rozpoczęcia rokowań pokojowych. I o ile dwa pierwsze argumenty są do pewnego stopnia zrozumiałe, o tyle trzeci ukazuje jakąś odwrotną logikę myślenia, bowiem zwiększone wpływy do budżetu Kremla i okazanie braku konsekwentności ze strony Zachodu w zakresie sankcji jedynie da Dumie do myślenia, że wojnę można kontynuować. Choć tutaj także należałoby wspomnieć, że Unia nie nałożyła żadnych sankcji czy obostrzeń na tak zwany gaz LNG, efektem czego ten handel, zgodnie z raportem organizacji ekologicznej DUH, na który powołał się Der Spiegel, ma się bardzo dobrze, zaś Niemcy stanowią w nim podstawę i nie tyle nie ograniczyły one zakupów ze wschodu, ale wręcz przeciwnie, jeszcze je zwiększyły. Tak oto w ubiegłym roku za pośrednictwem Federalnej Spółki Energetycznej Securing Energy for Europe przetransportowano do Unii Europejskiej Ponad 6 razy więcej skroplonego gazu ziemnego LNG niż w roku 2023. Łącznie było to 5 miliardów 660 milionów metrów sześciennych paliwa. Paliwa, które trafiło do Francji, Niemiec, Hiszpanii, Holandii, Belgii i Włoch, choć w większości do Niemiec, zaś jak zdefiniował raport samej Komisji Europejskiej w tej sprawie, cały import LNG ze wschodu w 2024 roku wyniósł 20 miliardów metrów sześciennych, podczas gdy rok wcześniej było to 18 miliardów. Słowem widać tutaj dwulicowość państw Europy Zachodniej, które głośno krzyczą o odbieraniu Putinowi finansowania wojny, zaś za plecami finansują go ze zdwojoną siłą. Na koniec dodam, że powraca temat niepokoi związanych z migrantami w tych właśnie państwach Zachodu. Szwedzki minister sprawiedliwości Gunnar Strömmer określił, że fala przestępczości ludności napływowej jest na zatrważającym poziomie i przekroczyła wszelkie pułapy, zaś obecnie rząd opracowuje prawo mające umożliwić ich szybką deportację. Kolejne są tutaj Niemcy, gdzie nienawiść napędzana jest w obu kierunkach. Z jednej strony przestępczość znacznie tam się rozrasta, z drugiej w ubiegłym roku odnotowano 2 razy więcej aktów wrogości wobec migrantów niż przez 2 wcześniejsze lata razem wzięte do kupy. Słowem, coś jest na rzeczy, a teraz pomoc dla Ukrainy. W ostatnich dniach swój pakiet wsparcia zapowiedział premier Chorwacji Andrzej Plenković, przy czym ma ono dotyczyć między innymi pojazdów do rozminowywania. Jak i rząd USA przesunął 90 pocisków Patriot z obszarów Izraela na północ do Ukrainy. A skoro już wspomniałem o Izraelu, jak wygląda sytuacja na Bliskim Wschodzie? Humanitarnie strefa Gazy dalej jest w opłakanym stanie. ONZ domaga się natychmiastowej ewakuacji 2,5 tysiąca dzieci, które, cytuję, jeżeli tam pozostaną, to nie przeżyją. Ogromna większość z nich ma choroby zakaźne i nie otrzymuje żywności dostosowanej do wieku, co hamuje wzrost i rozwój. W regionie dalej brakuje również dostępu do bieżącej wody pitnej, do jedzenia czy prądu. Teoretycznie dalej obowiązuje porozumienie rozejmowe z Izraelem, jednakże jest ono dosyć kruche i nie wiadomo, czy Netanyahu nie złamie składanych obietnic. Już tłumaczę dlaczego. W końcu naród Izraela obarczał polityka winą za nieumiejętność odzyskania islamskich zakładników. Teraz są oni odzyskiwani.
Co za tym idzie, po przekazaniu ostatnich osób Hamas straci jakąkolwiek dźwignię negocjacyjną. Obecnie mowa o 33 osobach, choć 8 z nich, zgodnie z informacją opublikowaną przez rzecznika rządu Dawida Mencera, nie żyje. W ostatnich dniach Hamas uwolnił 15 ludzi, zaś Izrael 290 osób, w tym 30 niepełnoletnich. Problem w tym, że Netanyahu ostro skrytykował sposób realizacji owego porozumienia, w trakcie którego przy przekazywaniu zakładników zbierają się tysiące Palestyńczyków, którzy otaczają i stanowią presję na konwojach Czerwonego Krzyża. Są oni wrogo nastawieni, sami nieszczęśnicy są zaś eskortowani przez zamaskowanych i w pełni uzbrojonych bojowników islamskich, czemu towarzyszą masowe wyszydzenia, krzyki na cześć Hamasu i życzenia śmierci pod adresem Izraelitów. Słowem, fanatyzm mieszkańców owego regionu nijak się nie zmienił. Ci ludzie nie uczą się na błędach i pokazują właśnie Izraelowi, iż jeśli wojna naprawdę dobiegnie końca na tym etapie, to kwestią czasu jest powrócenie do stanu poprzedniego. Bo zasadniczo już teraz mamy stan poprzedni. Nic się w strefie Gazy nie zmieniło. Dlatego też sam Netanyahu w pewnym momencie wstrzymał uwalnianie więźniów palestyńskich, zaś choć ostatecznie do procederu powrócił, to mnie prywatnie wydaje się, iż wielkie szanse na to, że porozumienie prędzej czy później zostanie zerwane. W każdym razie Żydzi tylko czekają na pretekst w tej sprawie. Jak jednak określono, więźniowie z izraelskich placówek nie mogą powrócić do Gazy, dlatego też głos w tej sprawie zabrał Recep Tayyip Erdogan, który zobowiązał się, iż Turcja przejmie owych bojowników za wiarę, by wesprzeć porozumienie. I rzeczywiście osadzeni, na których ciążą najcięższe wyroki, trafiają nie na południe, a na północ do Turcji. Północ, która także nie jest nadmiernie spokojna, bowiem Turcja przeprowadza coraz więcej operacji wojskowych przeciwko Syrii, a dokładniej rzecz ujmując przeciwko członkom ludowych jednostek samoobrony, gdzie w ostatnich dniach zabitych zostało 23 bojowników formacji. Podobnie Izrael w ramach operacji Żelazny Mur przeprowadza coraz szerzej zakrojone ataki na zachodni brzeg Jordanu, czyli tak zwaną palestyńską autonomię. W ramach operacji zabito dotąd 50 osób, zaś 100 zatrzymano. Bombardowane są także cywilne zabudowania i obozy uchodźców w Dżeninie, gdzie zrównano z ziemią 23 budynki i zabito kilku cywilów, w tym jedno dziecko. Jak określa Agencja Narodów Zjednoczonych dla pomocy uchodźcom palestyńskim na Bliskim Wschodzie, W ciągu ostatnich 2 miesięcy wysiedlono niemal wszystkich z około 20 tysięcy mieszkańców wspomnianego obozu. Zaś od niedzieli dowództwo Hamasu poczęło oficjalnie nawoływać do stawienia czoła agresorowi. Słowem, jak sami widzicie, coś ten pokój miałki i mało stabilny. A teraz wojna na Ukrainie. Jak poinformował Sztab Generalny Sił Zbrojnych owego kraju, w ciągu ostatniej doby doszło do 110 starć bojowych, 91 nalotów bombowych, 2240 ataków dronami kamikadze i 6000 ostrzałów artyleryjskich. Ogółem wojna trwa w najlepsze i choć pochód armii wroga wyraźnie zwolnił, to jak twierdzą specjaliści, wynika to z nadejścia zimy, nie z oporu ukraińskiego. Zimy, która utrudnia ofensywy lądowe. Nie zmienia to faktu, że w styczniu 2025 roku Rosja zajęła 498 km2 ziemi, co daje jej wynik 16 km2 dziennie. Ale straciła przy tym 48 240 żołnierzy, co daje 96 ofiar na 1 kilometr. To największe straty od początku całego konfliktu, zaś pochód armii jest wolniejszy niż rok i 2 lata temu. Można zatem powiedzieć, że każdy metr ziemi okupiony jest krwią ludzką. Problem w tym, że Rosjanie nacierają jednocześnie na węzeł logistyczny w Pokrowsku, w obwodzie donieckim, gdzie sytuacja stała się szczególnie trudna. Miasto stanowi węzeł komunikacyjny i od dawna jest definiowane jako główny cel rosyjskiego pochodu. Zresztą w ogóle, jak przedkłada Instytut Studiów nad Wojną, 80% całych zdobyczy terytorialnych z poprzedniego miesiąca stanowią tereny właśnie z obwodu donieckiego. Ogółem przechodząc, jak to mam w zwyczaju, z południa na północ frontu, obwody bliżej Krymu w okolicach Chersonia pozostają względnie spokojne. Agresorzy ograniczają się tam do standardowych ostrzałów artyleryjskich i nalotów bombowych. Jednakże im dalej na północ, tym gorzej. Natarcia prowadzone są w kierunku Orikiw i w pobliżu Wielkiej Nowosilki. W szczególności zaobserwować można postępy w tym drugim przypadku, gdzie atakujący zbliżyli się do miejscowości Nowosilka i szturmują ze wszystkich stron świata na Wielką Nowosilkę. Już tydzień temu mówiłem, że miasto sprawia wrażenie nieomal okrążonego, a z czasem jego sytuacja się jedynie pogarsza. Wróg wkroczył już w linię zabudowy na południu i wschodzie ośrodka, zaś szturmy prowadzone są także od północy. Kleszcze ofensyw zaciskają się w sposób, który formuje jedynie 5-kilometrową drogę ucieczki z owego miejsca.
Bardzo możliwe, iż w nadchodzących tygodniach miasto zostanie oddane lub też dostanie się ono w kocioł bitewny. Dalej na północ nie ustępują ataki na kierunku Rozliw i Daczne, gdzie Rosja dokonuje pewnych postępów terytorialnych. Andriwka atakowana. Wojska Putina przejmują tam ogromne połacie obszarów, bezustannie uderzając ławą na szerokości około 15 km, zaś posuwając się naprzód nawet o 3 km. Podobnie ma się sytuacja w wypuście frontowym na południe od Pokrowska, gdzie, jak już nadmieniałem, obrona nie należy do łatwych. Co prawda Rosjanie w dalszym ciągu oddzieleni są od linii zabudowy około 2-kilometrowym pasem ziemi, ale Pokrowsk jest połączony infrastrukturą ze Zwirowym, zaś tam trwają już walki o poszczególne ulice. Słowem jest źle, cały czas postępują także natarcia na osi Elizawetiwka, Baraniwka, gdzie miejscowości dostają się pod kontrolę nieprzyjaciela. Kolejne porażki obrońców odnotowano na odcinku Szczerbyniwki, gdzie doszło do przełamania linii frontu w trzech różnych miejscach. Nieprzyjaciel wdarł się tym samym w zabudowę miejską i przejął kontrolę nad południowymi dzielnicami osady. Za Toreckiem porażki i utrata ziemi, przy Stupoczkach utrata ziemi. W Ciasiwym Jarze wróg przejmuje kolejne ulice miasta. Do wielkiego wyłomu i utraty terenów doszło na przedpolu wsi Kolodiazji. Sytuacja w dalszym ciągu nie została tam opanowana. Przed Nową Krugliakiwką to samo, straty na szerokości 3 km. Ukraina naciera na niewielkim odcinku w lasach nieopodal Kolisniwki. Odbito przy tym samą wieś, ale za nią na południu zlokalizowane są bagna, więc tam kontrofensywa się zapewne zatrzyma. Rosja prowadzi lokalne natarcia przy Zapadnym i Dworitchne, gdzie walki trwają o zabudowę miast, zaś w obwodzie kurskim cały czas trwają zacięte starcia o każdy metr ziemi, aczkolwiek ogólnie Ukraina i tam się cofa. Konkludując, jest źle. Kijów przegrywa wojnę już od praktycznie roku, tracąc terytoria z każdym dniem, więc nie wiadomo, na co czekają z rokowaniami pokojowymi. Może nie przegrywają aż tak rozpaczliwie jak w ostatnich miesiącach, ale Ukrainie daleko do zadowolenia. Brakuje broni, morale stoi na fatalnie niskim poziomie, braki w kadrach są już tak potwornie zatrważające, iż nieomal zaprzestano jakiejkolwiek rotacji żołnierzy na froncie. A wróg uderza we wszystko, co się rusza, czemu dowodzi komunikat Ministerstwa Zdrowia Ukrainy, iż, cytuję, od początku wojny Rosjanie zniszczyli lub uszkodzili 2300 placówek medycznych, przy czym 300 z nich zostało obrócone w kompletne gruzowiska. Do tego zniszczono 273 pojazdy pogotowia, uszkodzono 237 i zarekwirowano 80.
No ale Ukraina stara się nie pozostawać dłużną, cały czas ostrzeliwując tym samym infrastrukturę petrochemiczną swojego wroga. Tak oto w ostatnich dniach uszkodzono rafinerię Łukoilu w Wołgogradzie i zakład przetwarzania gazu ziemnego Gazpromu w obwodzie astrachańskim. Jak dotąd Rosja miała stracić na Ukrainie około 842 930 żołnierzy, 9938 czołgów, 20 709 pojazdów opancerzonych, 22 655 zestawów artyleryjskich, 1269 wyrzutni rakiet, 1053 zestawy przeciwlotnicze, 369 samolotów, 331 śmigłowców, 24 003 bezzałogowe statki powietrzne, 3054 pociski manewrujące, 28 jednostek nawodnych, 1 okręt podwodny, 35 921 pojazdów, w tym cystern i 3733 jednostki sprzętu specjalnego. I to tyle. Nie wiadomo, jak będą wyglądały i kiedy w ogóle nastąpią rozmowy pokojowe pod egidą Donalda Trumpa. Jednakże amerykański prezydent już zażądał od Kijowa tak zwanych metali ziem rzadkich i powołam się na cytat, cytuję: Chcemy zawrzeć umowę z Ukrainą, w ramach której zabezpieczą to, co im dajemy swoimi metalami ziem rzadkich i innymi rzeczami. Mają bardzo cenne metale, chcemy, by zastawili je jako gwarancję. Chcemy gwarancji, bo dajemy im pieniądze garściami. Koniec cytatu. Słowem, Trump jak klasyczny przedsiębiorca patrzy na wojnę niczym na rachunek zysków i strat dla swojego kraju. Dla Ameryki to oczywiście bardzo dobrze, dla Ukrainy nie bardzo. Od siebie dodam, że tak zwane metale ziem rzadkich to między innymi 17 pierwiastków chemicznych, wśród których są lit, skant czy neodym, a także wiele tym podobnych, których nazwy nawet nie wymienię. Trump podkreślił, że Ukraina jest chętna do takiego porozumienia, dodając, że pragnie wyrównania za około 300 miliardów dolarów wsparcia udzielonego przez Waszyngton. Ukraina potwierdziła, że jest otwarta na tym podobną dyskusję. Po co Stanom Zjednoczonym podobne surowce? Przeciętny zjadacz chleba ma o nich zerowe pojęcie, jednakże w zaawansowanej elektronice pełnią one istotną rolę i kosztują krocie. Szkoda, że Polska nie potrafiła się upomnieć o jakiekolwiek prawa za swoją niemałą pomoc. Zasadniczo nie potrafimy nawet twardo zażądać ekshumacji zwłok ofiar rzezi wołyńskiej, co jest już w ogóle skrajnie poniżające. Jednak Ameryka potrafi. Wracając Tymczasem do Ukrainy. Na świecie podnoszone są coraz częściej głosy o nieprawości rządów Wołodymira Zełenskiego. Stany Zjednoczone postawiły wymóg, aby do końca roku prezydent został odsunięty od władzy. Podobnie Federacja Rosyjska, której wódz Wladimir Putin miał powiedzieć, cytuję: Zełenski nie ma prawa podpisywać dokumentów dotyczących rozejmu. Z każdym można negocjować, tylko ze względu na swoją nielegalność nie ma on prawa niczego podpisywać. Uprawnienia prezydenta Ukrainy już wygasły, gdyż ukraińska konstytucja nie przewiduje możliwości ich przedłużenia w czasie stanu wojennego. Jest to jednak przewidziane dla Rady Najwyższej. Potrzebujemy opinii prawników, które potwierdzą legitymację osób, które zostaną upoważnione przez państwo ukraińskie do podpisania tych umów. I choć sami członkowie Sejmu w Kijowie określają Zełenskiego jako władzę autorytarną, to od siebie dodam, że stanowisko USA i Federacji Rosyjskiej nie do końca jest słuszne. To znaczy specjalna ustawa o reżimie prawnym stanu wojennego jasno definiuje, iż prezydent ukraiński ustępuje ze stanowiska dopiero po wytypowaniu jego następcy. Zaś w trakcie wojny nie ma prawa on przeprowadzić legalnych wyborów, gdyż państwo nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa osobom głosującym, co jest podstawowym wymogiem podobnego procesu. Co za tym idzie, w takim przypadku kadencja władzy zostaje przedłużona aż do końca konfliktu i choć jest to zdefiniowane w prawie ukraińskim, to jednak starcia są tam ogromne i sami posłowie planowali poddać spór pod rozpatrzenie Sądu Konstytucyjnego. Nie zrobiono tego tylko dlatego, że podobne działanie dałoby jeszcze silniejsze argumenty Kremlowi do niezaakceptowania obecnej władzy. Władzy, która na terenie samej Ukrainy cieszy się coraz mniejszym poparciem. Słowem ciekawe, jak potoczą się dalej wydarzenia, bowiem mamy tutaj prawny pat, sytuację bez wyjścia. Putin odmawia podpisania porozumień z Zełenskim. Zełenski nie odejdzie od władzy, dopóki trwa wojna, a wojna trwa, dopóki Putin nie podpisze porozumień z Zełenskim. Paradoks zatacza koło. Nie ma także możliwości, aby strony konfliktu dogadały się ponad głowami ukraińskimi, bowiem jak zapowiada Zełenski, strony mogą mieć swoje racje, ale rozmawianie bez naszego udziału jest bardzo groźne i nie do zaakceptowania. Słowem, czas pokaże, jak ten węzeł gordyjski się rozwiąże. Jeśli ja miałbym ferować wyrok, powiedziałbym, że Putin przystanie ostatecznie na Zełenskiego, ale postawi wymóg podpisania dokumentów także przez pozostałe struktury władzy w kraju, to jest premiera i tym podobnych. Na koniec dodam, iż sam rosyjski dyktator miał brutalnie podsumować to, co dzieje się w Europie. A zrobił to następującymi słowy. Cytuję: zapewniam, że Trump ze swoim charakterem, ze swoim uporem dość szybko zaprowadzi tam porządek i wszyscy będą stać u nogi pana i delikatnie machać ogonkami. Wszystko będzie na swoim miejscu. Koniec cytatu. Słowem dyktator przyrównał kraje Unii do psów u nogi Ameryki. I tym mało optymistycznym cytatem zakończę ów materiał. Mam nadzieję, że dla Was ciekawy, że merytorycznie wartościowy. Jeżeli uważacie, że tak, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie, zarówno aktywnie, poprzez dotowanie. Link do wszelkich form dotacji znajduje się w opisie. Można to robić na Patronite, a także innymi metodami. Serdecznie dziękuję za każdą złotówkę, która kiedykolwiek się tam pojawiła, być może nawet pojawi w przyszłości. Jesteście wspaniali. Inna kwestia to łapkowanie, subskrybowanie, komentowanie, wyświetlanie. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście. Hej ludziska, cześć, do następnego.